Dobra, witam was w tym odcinku. Pokażę wam, jak y, ściągnąć i użyć bota do Darkorbit. Dobra. Ten bot jest pochodzenia rosyjskiego. Dobra, wchodzimy na stronę boxybot kropka net, znajdzie się w opisie. Dajemy the download, download i pobieramy, klikamy tutaj. Zacznie się nam pobieranie. Boxybot jest na pewno bez wirusu. Sa-, sami możecie to sprawdzić. Mm. Dobra, to tak, ja udostępnię wam własny upload z trochę przerobionym botem. Dobra, wchodzimy, odpalamy bota, tak, klikamy, czekamy chwilkę. Zaraz wam pokażę, jak to działa, mniej więcej. Już się włącza, trochę mi laguje, bo nie mam za dobrego kompa. Mi się trochę dłużej mocno, o, patrzcie. Wpisujecie swój login, yy, pasy, czyli hasło do... Nie bójcie się, to nie jest nic, yy, to nie jest program do kradnięć kont. Skrót serwera. Jeśli gracie na Polsce trzy, wpisujecie P L trzy. Skróty serwerów wszystkie znajdziecie na google kropka p l, to nic trudnego nie jest. Dobra. I dajcie boxing time. Poczekacie chwilkę i włączy się wam coś takiego. I bot po pięciu sekundach zacznie, zacznie sam zbierać bonus boxy. Wystarczy go zminimalizować, będzie tutaj w, będzie w kątku. Nie będzie spowolniał waszego komputera i możecie grać. I wszystko powinno być ok. Dobra. Żegnam się z wami, do zobaczenia. E, na razie. I proszę o, e, o lajki. Jestem i proszę o wyrozumiałość, jestem początkującym, jestem zielony w, w robieniu filmików. Proszę o wyrozumiałość.